Witajcie, kochani. Dzisiaj będzie o miłości narcyza. Czy narcyz może być zakochany? W rzeczywistości jest to trans narcystyczny. Narcyz jest w fazie manii, upojenia, jakby w intensywnej wewnętrznej iluzji, w którą narcyz sam wierzy. On naprawdę myśli, że się zakochał, ale tak dokładnie nie w tobie jako osobie, tylko w projekcie, który sam w swojej wyobraźni stworzył. To jest jak narkotyk dla narcyza. Nie może się sam od tego uwolnić. Jest w fazie euforii, szaleństwa. Zbudował to szaleństwo z własnego wyobrażenia o miłości, z mocy, wyjątkowości i tak naprawdę odbiciu samego siebie. Za chwilę opowiem Wam dokładniej, bardziej szczegółowo i głębiej, jak narcyz zachowuje się w fazie idealizacji, gdy się zakochuje, oczywiście w cudzysłowie zakochuje. <clears throat> Pierwszą fazą jest ogromna intensywność i obsesyjność. I to jest dokładnie to, czego doświadczają ofiary. Gdy narcyz się zakochuje, to tak naprawdę znajduje osobę, która odzwierciedla jego własne marzenia o sobie samym. Wtedy myśli, że znalazł bratnią duszę, idealną kobietę, idealnego mężczyznę, drugą połówkę. Potrafi powiedzieć: nigdy nikogo takiego nie spotkałem, czekałem na ciebie całe życie, jesteś dokładnie tym, czego szukałem, tylko nie wiedziałem, że tego szukam na przykład. Będzie mówił o przeznaczeniu, znaków od wszechświata, o karmie, o tym, że się modlił o ciebie i dostał ciebie od Boga. Będzie mówił o synchroniczności dusz, zrobi z relacji mit, mistykę, a nawet boską misję. To nie jest prawdziwa miłość oczywiście. To początek uzależnienia, w które ty, ofiaro, wkręcasz się zupełnie nieświadomie i nawet nie wiesz, kiedy to się dzieje. <clears throat> Najpierw jest to oczywiście jego uzależnienie, on jest uzależniony od ciebie, nie może bez ciebie żyć, a potem ty nie jesteś w stanie żyć bez niego. Tak ten mechanizm działa. <clears throat> Na czym polega magia uwodzenia? Narcyz zasypie cię wszystkim. W tej fazie jest szarmancki, uroczy, niesamowicie obecny, blisko z tobą, daje kwiaty, pisze wiadomości, dzwoni 10 razy dziennie, pyta o twoje marzenia, traumy z przeszłości, ale nie po to, żeby tak naprawdę cię poznać, tylko po to, by to wykorzystać do stworzenia osoby idealnej partnera.